Usuwanie kamienia nazębnego jest bardzo istotne dla zdrowia jamy ustnej. Niestety nie wszyscy pacjenci są tego świadomi. Kamień nazębny powoduje chorobę przyzębia, tak zwaną chorobę parodontozy. Wieloletni kamień nazębny powoduje zanik kości, obniżenie poziomu dziąseł oraz jego krwawienie. Zęby stają się ruchome z tendencją do wypadania. Wszyscy wiemy, że leczenie parodontozy jest bardzo ciężkie, a w niektórych przypadkach nawet niemożliwe. Dlatego też higienizacja w gabinecie stomatologicznym jest taka istotna. Zabieg higienizacji tak naprawdę dobierany jest indywidualnie do każdego pacjenta. Zależy, czy pacjent pije dużo kawy, herbaty, pali papierosy, od sposobu szczotkowania zębów, od pH, śliny. U takiego pacjenta zabieg powinno się wykonywać od 2 do 6 miesięcy, natomiast u zdrowego pacjenta raz w roku wystarczy. Tak naprawdę pełne leczenie stomatologiczne wraz z higienizacją powinno wykonać się przed poczęciem, natomiast nie ma żadnych przeciwwskazań, aby u zdrowo rozwijającej się ciąży wykonać zabieg higienizacji. Najlepszym momentem będzie drugi trymestr ciąży.